Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Postanowiłem, że powiem wam dzisiaj co nieco na temat tego, dlaczego według mnie Star Wars Visions to generalnie dobry pomysł. Zanim jednak przejdę do oficjalnej części tego materiału, muszę wspomnieć o ciekawej rozmowie moich dwóch znajomych, którzy nieco bardziej rozwijają temat samej Japonii, jak i również wypowiadają się na temat Star Wars Visions. Wszystkie linki oczywiście macie w opisie tego filmu. Serdecznie zapraszam do odsłuchania. Przechodząc jednakże do właściwej treści tego materiału, muszę wspomnieć o tym, iż o samym Star Wars Visions dostaliśmy informację już jakiś czas temu, więc zdecydowanie nie jest to nic absolutnie najnowszego, niemniej jednak dopiero teraz dostaliśmy krótkie spojrzenie na to, jak ten projekt będzie wyglądał. I tutaj muszę już powiedzieć, iż kiedy pierwszy raz usłyszałem o tym pomyśle, to poniekąd się ucieszyłem. Zapytacie zapewne dlaczego. Otóż wydaje mi się, iż głównie dlatego, że same Gwiezdne Wojny mają tak naprawdę sporo wspólnego z Japonią i kulturą wschodu. Co by jednak nie mówić, sam George Lucas podczas pisania historii pierwszego filmu Gwiezdnych Wojen dość mocno inspirował się między innymi Flashem Gordonem, ale również i twórczością Akiry Kurosawy, którego, co by jednak nie mówić, wpływ na tworzenie kina oraz filmów jest niezaprzeczalny. Ponadto myślę, że wschodnie wpływy w Gwiezdnych Wojnach można zobaczyć chociażby w takich rzeczach jak wygląd Dartha Vadera, postawy podczas walki na miecze świetlne w Nowej Nadziei, czy chociażby ubiór samych rycerzy Jedi. I wiecie co? Zawsze zastanawiałem się, dlaczego jeszcze nie powstała żadna większa animacja tworzona przez japońskich twórców, skoro tak naprawdę ich kultura jest dość mocno obecna w całym uniwersum. Zawsze chciałem zobaczyć, jak bardzo różne kulturowo będzie podejście do tego samego tematu. Pamiętam, że Japończycy w swoich animacjach są w stanie dość dobrze przedstawić chociażby temat zdrady, porażki głównego bohatera, co motywuje go oczywiście do stania się lepszym, dzięki czemu odnosi ostatecznie sukces, czy chociażby bratobójczą walkę i konsekwencji, jakie za tym idą. Często również pod przykrywką dość przyjaznej formy są w stanie przekazać wartościowe i czasem warte przemyślenia treści na temat przyjaźni, lojalności czy chociażby właśnie rodziny. Dlatego też szalenie ciekawe jest dla mnie to, w jaki sposób będą oni w stanie osadzić być może podobne treści w uniwersum Gwiezdnych Wojen. I oczywiście wygląd, kreska i ogólny sposób przedstawienia pewnych postaci czy wydarzeń może być dla niektórych nieoglądalne w niektórych animacjach, dla mnie natomiast jest to na tyle ciekawe, że pewnie pomimo tego, iż pewne style niezbyt mi pasują, i tak to obejrzę, chociażby po to, aby móc wyrobić sobie później opinię na ten temat.
Ponadto zdecydowanie jest to ciekawy ruch marketingowy, ponieważ, co by jednak nie mówić, Gwiezdne Wojny wcześniej aż tak chętnie nie podbijały innych rynków niż amerykański czy europejski, więc jest to na pewno bardzo ważne z perspektywy chociażby rynku wschodniego, na którym produkcje, które są bliższe temu, co oni już znają, zapewne zdobędą większą uwagę niż produkcje typowo zachodnie. I przypuszczam też, że głównie dla nich również ten produkt jest tworzony. I jak więc wspomniałem, dla mnie sam pomysł jest naprawdę ciekawy i wart zainteresowania. I oczywiście pewnie nie każdemu to podejdzie, niemniej jednak jestem w stanie stwierdzić, że nawet ta forma znajdzie swoich fanów wśród fanów Gwiezdnych Wojen. Ode mnie natomiast to tyle, tak więc dziękuję serdecznie za obejrzenie, odsłuchanie owego materiału. Jeśli wam się spodobało, to zostawcie lajka. Oczywiście, jeśli jeszcze tego nie zrobiliście, zasubskrybujcie ten kanał. No i oczywiście sekcja komentarzy jest dostępna dla was, tak więc prosiłbym, abyście również i wy napisali, czy wam się ten pomysł podoba, jak wy do niego podchodzicie. Wydaje mi się, że może z tego się narodzić dość ciekawa dyskusja. Oczywiście prosiłbym o kulturę w swoich wypowiedziach. Niemniej jednak to tyle ode mnie, tak więc dziękuję serdecznie, trzymajcie się i pamiętajcie, niech moc będzie z wami. Do zobaczenia, do usłyszenia w następnym filmie. Cześć!